Dzisiaj YouTube wyjazdowy, bo i okazja wyjątkowa. Jak widzicie, trzeba być zawsze blisko trawy, jeżeli jest <laughs> rozgrywany Wimbledon i ten Wimbledon jest dla nas coraz bardziej szczęśliwy. Jakby wróciły te edycje, w których byliśmy najbardziej podekscytowani, najbardziej podnieceni. Hurkacz gra w Wimbledonie, w Wimbledonie długo, zgodnie z tym, co sobie mówiliśmy przed turniejem. Krótkie wtrącenie, nie byłem w stanie nagrywać niczego podczas pierwszego tygodnia z prostej przyczyny. Byłem na turnieju we Wrocławiu, na imprezach I T F-owskich, po dziesięć godzin na kortach dziennie, więc ani nie było materiału, ani nie było mocy przerobowych, ale dzisiaj no, mamy tenisowe święto, mamy dzisiaj okazję wyjątkową, więc bez względu na warunki trzeba się spotkać. Świetny mecz Huberta, naprawdę dobry mecz Huberta. Trochę to było nawiązanie do tego, co pokazał z Miedwiediewem tego drugiego dnia. No tutaj myślę, że to było spotkanie z Federerem, które należy rozpatrywać pod kilkoma kątami. To znaczy miałem wrażenie, będąc naprawdę fanem Federera, zresztą nie tylko Federera, ale Roger Federer kojarzy mi się po prostu z dyscypliną, którą tak, tak uważnie śledzę i, i którą się zajmuję. Miałem wrażenie, że, że to był taki Federer, którego kilka lat temu bym nie zobaczył. Nie wiem, czy przypominacie sobie, powiedzmy, przebieg drugiego seta, kiedy Roger się odrodził, kiedy, kiedy pokazał tą zupełnie inną twarz niż w pierwszym, zaczął dobrze serwować, zaczął wygrywać ważne punkty, chyba odskoczył na cztery jeden. Później trochę się zaciął, przeszli do tiebreaku i ten tiebreak, dla mnie kwintesencja, powiedzmy, różnych dziwnych wydarzeń, bo ten tiebreak był tak pechowy dla Szwajcara. Tam tak wiele rzeczy się wydarzyło, oczywiście, które, które przechyliły to w stronę Huberta. To nie był przypadek, nie chcę mówić o, o żadnym przypadku, natomiast punkt chyba na trzy do dwóch. Federer pakuje drive voleja w siatkę. Punkt na cztery do dwóch. Federer ślizga się po korcie, traci równowagę. No widać było wyraźnie, że Federer um, trochę męczy się na korcie, trochę nie sprawia mu ten tenis tak dużej łatwości, przyjemności. Tak jak miałbym ocenić wrażenia takie artystyczne, te różne popisy, małe gierki, akcje na małe pola, to tutaj Hubert był, był tenisistą dużo, dużo lepszym. To, co mi się podobało, Hubert świetnie serwował. W którymś momencie realizator pokazał taką statystykę piłek, które nie wracają po serwisie. Tak naprawdę co drugie podanie Huberta w pewnym momencie meczu dawało punkt bezpośrednio, czy to był return w siatkę, return wyrzucony, czy, czy as serwisowy, podanie wygrywające.
No, podanie u takiego zawodnika to jest, to jest podstawa i tak naprawdę wydaje mi się, że ten tiebreak o wszystkim tutaj albo o wielu sprawach zadecydował. Federer nie był zawodnikiem, który w tych okolicznościach, w takiej formie, w jakiej obecnie się znajduje i, i chyba w tym wieku, po takich przejściach, który byłby w stanie odwrócić mecz z zero do dwóch z tak dobrze grającym Hurkaczem. I, i zobaczcie, jaki ten tenis jest przepiękny, jaki ten tenis jest przewrotny. Kto by pomyślał, że przy jeden do dwóch z Miedwiediewem, z tym takim przemyconym setem bez przełamania, że dwa dni później będziemy cieszyli się z takiego sukcesu. Jedna noc, jeden dzień, to wszystko sprawiło, że, że oglądaliśmy najpierw dwóch kompletnie innych tenisistów w meczu Hurkacza z Miedwiediewem i później Polak wykorzystał tę szansę z Federerem. Trochę obawiałem się tego meczu, bo Federer w meczu z Sonego był w wielkiej formie, pokazał tenis wybitny, popisowy, lekki, płynny. Natomiast dzisiaj miałem wrażenie, że, że traci Roger ostatnią szansę, być może oczywiście, na to, żeby ugrać w szlemie coś wielkiego. No bo tak jak piszecie często w komentarzach, PESEL-u się nie oszuka, tych kilku zabiegów się też nie oszuka, to, to ciało regeneruje się w sposób zupełnie inny. To wszystko, co dzisiaj pokazał Szwajcar, nie było już takie, takie lekkie. Oczywiście nie ma moim zdaniem piękniej grającego tenisisty od Rogera Federera i, i być może w najbliższym czasie e, takiego nie będzie. E, natomiast dzisiaj, dzisiaj Szwajcar e, nie zanotował dobrego występu, ale też Hubert mu na to e, nie pozwolił. E, tak użyłem na Twitterze takie, takiego stwierdzenia, takiej małej przenośni, ta, takie skojarzenie miałem podczas meczu, że, że ten szlaban nad głową Rogera po prostu opada, zamyka się ta, ta droga dzieląca go od kolejnych być może finałów tytułów wielkoszlemowych, że ten dróżnik Hurkacz bardzo płynnie ten szlaban opuszcza, ale ja miałem wrażenie, że nawet gdyby ten tiebreak się przechylił na stronę Federera, nawet gdyby on się nie pośliznął, gdyby kilka szans wykorzystał i ten szlaban troszeczkę by uniósł się do góry, to miałem wrażenie, że Roger, co prawda w dobrym samochodzie siedzi przy tych torach kolejowych, ale, a, ale nie ma tam wrzuconego pierwszego biegu, że, że nie jest gotowy, mm, nie ma jak ruszyć po prostu szybko, jak to mówią ludzie, którzy jeżdżą automatem, nie ma włączonego, włączonej skrzyni na, na D, tylko gdzieś tam na luzie stoi i czeka, aż coś się wydarzy. No, cieszy mnie bardzo i, i was na pewno też, że, że Hubert już jest takim tenisistą, który po prostu bierze takie szanse, który, który umie wykorzystać um, swoją dobrą formę, który umie wykorzystać słabszy chyba dzień przeciwnika albo, albo może inaczej, może nie słabszy dzień, tylko pewne okoliczności, bo trzeba mieć wrażenie, trzeba mieć świadomość, że wyjście na mecz z Federerem, bez względu na jego formę, czy tak jak z Nadalem w Paryżu, pewnie z Djokovicem, w Australii na przykład, to jest wydarzenie wyjątkowe. To jest, to jest moment, kiedy patrzą na ciebie oczy całego świata, nie tylko tenisowego. To jest moment, kiedy budujesz swoje nazwisko, kiedy jakby no nie tyle kładziesz fundamenty, co, co potwierdzasz swoją renomę i, i tylko możesz takim meczem zyskać. Oczywiście Federer już nie ten sam, trzeba sobie to powiedzieć uczciwie, ale wygrać z Federerem trzy do zera na korcie centralnym Wimbledonu, wsadzając mu to jedno zero na koniec, to jest gigantyczny wyczyn. To jest ogromna sztuka i, i Hurki znów, znów był energiczny, znów widać było, że, że dobrze spędza ten czas na korcie. Bardzo podoba mi się ten człowiek w jego boksie, ten, ten chyba fizjoterapeuta, który, który tam żyje i, i jakby mógł, to by wyskoczył na kort i, i zagrał razem z nim. Zupełnie inny niż Craig Boynton, który siedzi i przyjmuje wszystko z pokorą i, i dużym opanowaniem. Um, Hubert wykorzystał tę szansę, ale Hubert znów był taki energiczny, energetyczny, kilka razy się uśmiechnął, kilka razy widać, że te małe gierki sprawiły mu radość. To jest coś, co łączy Huberta i Igę, że ich cieszy tenis, ich, oni się nie męczą, oni nie idą do pracy. Powiem szczerze, trochę tak jak ja, nie traktuję swojego zawodu jako, jako pracę, tylko jako przyjemność. Tylko mm, oni idą się bawić, oni idą się sprawdzić, oni idą się zmierzyć. U Igi widać to na przykład, gdy, gdy rywalka wyrzuca loba, ona jeszcze gra hot doga, ona jeszcze chce czegoś spróbować, w jakiś sposób się, powiedzmy, popisać. Hubert też ma coś takiego, on, on nie zawsze to pokazuje, powiedzmy, ale, ale gdy jest w dobrej formie, gdy jest dobrze przygotowany, to, to trochę więcej tej energii, oczywiście zachowując e, proporcje mu przypisane, pokazuje. Świetnie dziś serwował, naprawdę dobrze grał przy siatce, wykorzystał dużo szans, jeżeli chodzi o przełamania, takie ważne momenty. Nie przypominam sobie jakichś takich chwil, kiedy, kiedy popełniłby taką spiralę błędów, które w jakieś takie nieprzyjemne zakamarki, niebezpieczne by go wpędziły. Powiem szczerze, był to zaskakująco przyjemny, taki swobodny, Zaryzykuję nawet stwierdzenie, że, że przez długą część jednostronny mecz. Rzadko się ogląda Federera, który jest zdominowany, który jest bezsilny, bezradny długimi fragmentami, a dzisiaj to był taki obrazek, więc jeżeli Polak wchodzi do półfinału Wielkiego Szlema w takim stylu, pokonując najpierw dwójkę światową Miedwiediewa w dwudniowym boju, a teraz ogrywając Rogera Federera, ośmiokrotnego mistrza imprezy, no to trzeba świętować, trzeba otwierać dobre trunki i, i czekać do piątku. Jutro będziemy mieli od, od Huberta dzień przerwy i, i trochę te emocje opadną, ale w piątek półfinał no, z rywalem, który będzie na pewno tenisistą w zasięgu. Gdy nagrywam to wideo, to Berrettini z Auger-Aliassimem jeszcze grają, ale dlatego sięgam po uniwersalne tezy, ale na pewno no, po takiej serii zwycięstw Huberta to nie są przeciwnicy, których tutaj trzeba się obawiać i, i podoba mi się, że, że Hubert z jednej strony jest skromny, za to go lubimy, zawsze ma szacunek do rywala, duża kultura osobista. Powiem Wam szczerze, że nawet Hubert jest jednym z nielicznych zawodników, mówię o tym poziomie zaawansowania, którym jeżeli napiszesz po meczu es em es a, super mecz, gratulacje, dobra robota, dzięki za emocje, kwadrans. Hubert w ciągu piętnastu minut zawsze daje jakąś zwrotną informację. Dzięki, pozdrawiam, fajnie, miło. Jakby to jest, mm, to jest urocze trochę, bo no powiedzmy, że rocznikowo nie jesteśmy od siebie tak bardzo oddaleni. Jest, jest, jest między mną a Hubertem, yy, zdaje się, dziesięć lat różnicy, ale, ale to pokolenie Huberta yy, no nie zawsze, powiedzmy, nie zawsze jest takie kontaktowe, jakby nie zawsze wszystkim mówi yy, dzień dobry i, i, i ma taki szacunek, jakim Hubert darzy wszystkich, więc to nie jest żadna poza, to nie jest coś, co tylko widzimy w telewizji. Słyszałem takie, takie historie, że nawet gdy ktoś z obozu Huberta, i to nie Craig Boynton, ktoś mu bliski, siedzi przy korcie treningowym, jest upał, skwar, grzeje słońce, to Hubert po jakimś zakończonym ćwiczeniu, po jakiejś gierce potrafi podejść do ławeczki, wziąć ręczniczek, wziąć butelkę wody, dać tej osobie na głowę, jakby pamiętać o ludziach, którzy są dookoła. No na pewno nie jest to człowiek, który jest Takim totalnym egoistą, co akurat myślę, że ta cecha w sporcie jest dosyć ważna i często przydatna, bycie egoistą, ale, ale Hubert myślę, że potrafi doceniać um, cały ten proces, który przebył. No, nam daje ogromną radość. Nie wiem, nie wiem, jakie będą wyniki oglądalności <laughs> telewizyjnej, ale Wimbledon, faza ćwierćfinałowa, Roger Federer, teraz półfinały, kto wie, co będzie dalej. No tenis się ogląda, tenis bije rekordy, o tenisie dużo się mówi i, i cieszę się, że znów w takich no, ogrodowych, powiedzmy, warunkach działkowych możemy się spotkać, a ja na szczęście no nie zawsze trzeba mieć blisko telewizor, teraz z internetem, z komputerem można do, dokonywać cudów, więc w każdych warunkach można sięgnąć po, po dobry meczyk. Niezmiernie się cieszę, jestem zaskoczony rozmiarami tego zwycięstwa. Jestem zbudowany tym, że Hubert, gdy miał rywala na deskach, takiego rywala na deskach, to po prostu go dobił. Dobił go w tych tenisowych warunkach, nie dopuścił go już do głosu. To świadczy o, o dojrzałości, o, o dużej klasie i o tym, że no lada moment będziemy mieli e, człowieka w czołowej dziesiątce u, u panów, bo wydaje mi się, że Hubert gdzieś tam już balansuje e, na skraju. Być może jeszcze jednego zwycięstwa potrzeba, być może to już się wydarzy lada tydzień, ale jeszcze e, zanim będziemy wybiegali do, do tych rankingowych kwestii, pocieszmy się trochę tym sukcesem, bo nie wiem, kiedy Rogera Federera polski zawodnik w singlu pokonał. Wiem, że takich e, ludzi mieliśmy. Znaczy nie dokonał tego Łukasz Kubot, nie dokonał tego Michał Przysiężny, bo oni jakby z Rogerem się nigdy nie mierzyli. E, Jurek Janowicz grał z nim chyba w Rzymie kiedyś w dwa tysiące trzynastym, ale meczu nie wygrał. Mm, W juniorach mieliśmy takie sukcesy w takich młodzieżowych turniejach i nawet kilka osób jest w Polsce, które tego dokonało i, i o nich się mówi, ich się niejako wytyka palcami, oczywiście w takim dobrym tego słowa znaczeniu. To jest ten człowiek, który kiedyś ograł Rogera Federera. No to słowo kiedyś wykreślamy. Mamy człowieka, który ograł Rogera Federera dziś. Trzymamy dalej kciuki za Huberta. Pozdrawiamy, Hubi. Jedziemy dalej z tym Wimbledonem.